Witam serdecznie. Siódmy dzień. Patrzcie, mam koszulkę białą Pumy. Ogólnie tylko ja mam dzisiaj jakieś nowsze te ubrania, bo reszta to już nosi te rzeczy te same, bo im tam nie starczyło im już ubrań.
Nie, pokaż.
Także nowa koszulka,
No weź no. Moje parole.
spodenki. No i tyle na dzisiaj, słuchajcie, ogólnie chyba.
Koniec odcinka.
Chyba tyle odcinka dzisiaj będzie. To jest dzień siódmy.
Majorka, El Arenal, dzień siódmy. Pokaż moje pareo. Kupiłam kolejne. No weź no!
Koszulka moja, Pumy biała.
Kupiłam kolejne pareo za 8 euro. No weź pokaż no.
Co, portkeo twoje?
Pareo. Pokaż no.
Targowałaś grosza, tak?
Portkeo chcesz?
No weź no.
Portkeo?
Pareo.
Patrz, nawet paznokcie przewidziałaś.
No pokaż to portkeo.
Patrzcie, to jest ten pareo takie wyraziste, jest tak wyraziste jak ja.
Nie?
Także pasuje mi do paznokci. Możesz zrobić zbliżenia.
Przewidziałaś, daj na chwilę.
No, tak.
Możesz pokazać moją ranę z wczorajszego dnia.
Już nie dziognąć.
Gdzie ty żeś poszła? Oddaj tą kamerę. Dawaj kamerę.
Pokaż to pareo.
Pareo takie, o.
Kasia, pokaż swoje pareo.
Ja się obracam, ona nagrywa film.
Jakie Kasia ma pareo? Kasia ma bardziej wyraziste chyba. Kasia ma tak, o. Kasia ma, weź, pokażcie się razem, no. Idź tam.
No.
Które pareo wybieracie? Które jest bardziej wyraziste?
Macie jeszcze do wyboru moją koszulkę, co to jest?
Pokaż moje kolano po wypadku.
Pumy. Moją koszulkę Pumy macie jeszcze do...
Można jeszcze wziąć moją...
Tak wygląda moje kolano po wypadku. Pokaż.
Jezu, nikogo to nie interesuje.
Ja nie tokasz.
Tak? I tak wygląda opuchnięta kostka.
To jest moje pareo.
A dlaczego?
Pokaż moje pareo jeszcze.
No, twoje stare to...
Jak stare z zeszłego roku. Ja mam z zeszłego roku pareo.
I nie kupiłaś sobie nowego.
A dlaczego ty żeś tą kolano jakimś brokatem wysmarowała?
To nie jest brokatem wysmarowane.
No błyszczy się wszystko.
To wyżej, ale nie kolano.
A pokaż kostkę, weź stań prosto dwoma, o tak stań stopami.
Jedno Ola ma kolano i prawo hop.
Mogę ci dać moje zdjęcie, jak chcesz.
Ta jest normalna, jakby ktoś nie wiedział, a ta jest ta spuchnięta.
Na obiad wyglądają o tu.
Tak po jedzeniu kostki.
Ale cieszysz się, że masz spuchniętą, nie? Bo
Tak, zawsze to jakaś przygoda. I tutaj mam spaleniznę, o. Tu mam spaleniznę.
tutaj się... To też oczywiście z tego wyjazdu przypiekłaś się na stołówce, tak?
I tu mam spaleniznę.
W sensie...
Od tych...
Ładnie! Ładnie, puścić cię gdzieś na wakacje.
Ola nie wie, słuchajcie, Ola nie wiedziała, co zjeść, więc postanowiła zjeść siebie.
No niestety tak wychodzi, no.
Dobrze.
Zawsze uważam na wszystkich, ale sama na siebie nie.
Tutaj pokaż, jak palmy będą przycinać.
Tu przycinają palmy, właśnie, bo nie wiedzieliśmy chyba o takim samochodzikiem przyjeżdżają. Ogólnie taki mocno terenowy.
Podnośnik je.
Powiem wam, że te wasze wszystkie terenowe samochody to przy czymś takim pewnie wymiękają. Patrz, to po piachu normalnie śmiga. Mi się wydaje, że on też tym czyści, podpina po prostu tamto sobie jakąś taką przyczepkę i też jedzie tym i czyści ten piasek.
No, ale plaże są ogólnie czyszczone, tylko niestety przez Nadmiar sąsiadów z Niemiec jest ciągle brudno. Są straszne brudasy.
Także te wasze terenowe samochody, to wiecie, do czego się nadają przy takim pojeździe.
Ja chcę coś powiedzieć tutaj.
No jak zawsze, to się jeszcze nie zdarzyło, że się nie chciało.
Dobra, już niech będzie o tym podnośniku. Ja chcę tylko powiedzieć, że wyjątkowo nie jestem w stanie zrozumieć, jak Polak może mieszkać w Niemczech. Saba, to do ciebie, jak ty dajesz radę? Jakie ty prochy bierzesz, żeby tam wytrzymać? To są po prostu, to dla mnie to jest tak okropna narodowość. Oni się ciągle drą, ciągle hałasują, są takie brudasy i uważają, że są panami świata. Twarz, ręka.
Twarz, ręka, patrz, opalone wszystko jest. I znowu jest niestety
Czekaj.
napuchnięte po śniadaniu jesteśmy, ale tu widać, że opalone wszystko ten.
Tu przy palmie bardziej, może, bo tu kible są. Dzisiaj to ma sens, sprzedaję te okulary, ale w nocy to trochę jest to nienormalne moim zdaniem.
Tak, w nocy też sprzedają okulary przeciwsłoneczne oczywiście, dodam.
Czego oni nie sprzedają? Sprzedają wszystko o każdej porze. Widać, tu mi się skrzyło.
No.
Obiecywałam wam w poprzednich odcinkach, że nagram wam, pokażę wam, o co chodzi.
W odcinkach, no.
To jest to nakrętka, nie?
Tak.
No <laughs> też chyba nie ta nakrętka.
No zobacz, znowu zrobiłaś niemo to tak samo jak z tą kolą, że odstaje.
No bo to nie jest ta nakrętka.
Ale daj mi się już napić, jak otworzyłaś.
To jest ich.
To cicho.
Chcesz się napić? To jest ta fanta cytrynowa.
Już nie będą pamiętali, ile dali. To jest mega dziwnie z tymi jedzeniami, bo tak na przykład na poprzednie posiłki ciepłe nie było nic dobrego. W sensie teraz obiad, nie? Ale wczoraj na przykład na obiad nie było nic dobrego. A tu masz tak, hamburgery. Tu wygląda, że jest jakiś schabowy w ogóle do tego. Tu jakieś takie mięsko miękkie, kurczakowe. Tu sałatka z majonezem, melon. Melona też nie było wczoraj, jakieś frytki. Te frytki to już rozmawialiśmy o nich, ale może będą lepsze, znowu wierzymy. Ale jest tak, że czasami nie ma w ogóle co zjeść, a czasem nie wiadomo co wybrać, także mega dziwne. No niestety na moje nieszczęście Hyper China otwarte. Słuchajcie, kto oglądał nasze filmy z Łeby, ten wie, że taki deszczyk, o taki to nie jest nam straszne zupełnie.
Ale pada i trochę ludzi chodzi. No bo będziemy skalować.
Co tu się kurde wydarzyło? Miało być kolorowo, a jest. Napadało, wszędzie jest mokro. Myślałem, że tutaj kropi, tylko ten się śmiałem, że my z Łeby to przyzwyczajenie. Tu patrz, wszędzie kałuże kurde są.
Zobacz, jaki miły.
No mokry, no co, schłodził się w końcu, tu wyschnięty był całe życie, w końcu jest mu przyjemnie, a ty mówisz, że mu coś źle jest, no.
Ja go przytuliła. Zobacz.
No, przytul gołębia. Co tu się wydarzyło na tej Majorce, co?
Zalało.
Jak byliśmy wtedy i padało na Majorce, to padało przez chwilę i także w ogóle nie było żadnego śladu, że był deszcz za chwilę, a teraz?
To jest ślad.
Tam 15 minut przestawało padać, żeśmy szli na plażę i w ogóle był wysuszony piasek całkiem. Ale to są normalnie kałuże. Co tu się wydarzyło, ludzie?
O kurde.
Awaryjność studzienek też tutaj występuje, jak widać. Nie spływa. Te studzienki ostatnio były w 84 używane, ale akurat jak my przyjechaliśmy, to pogoda jak w łebie. <laughs>
W łebie ja cię jebie.
No i co powiedziałaś mądrego? No przyszłaś tutaj, jakbyś chciała coś powiedzieć.
Przeklnęłam i nie wstydzę się tego.
No ale co?
Jestem dorosła.
W łebie ja cię jebie?
No to no. Chciałem, żebyśmy ocenili ten wyjazd tak pokrótce.
Kupiłam sobie Sofisto Twist. Jakby ktoś wiedział, co to jest, to jest takie coś do robienia koczka.
Tak pokrótce chciałbym, żebyśmy wyjazd ocenili.
20.
20 na 10?
Tak.
Tak ogólnie.
Nie, mi się bardzo podobało. Wiem, że nie ma skali 20 na 10, ale ja daję 20.
Ja też jestem zadowolona.
No, u ciebie widocznie występuje, a u ciebie?
Ja jestem bardzo zadowolona.
To jaka jest? Ile będzie w tym?
Full.
10 na 10?
Daję full
No.
Ale...
zdecydowanie. Jedzenie to 3.
<laughs>
Hotel 7.
Ogólnie 10 na 10, a tak jedzenie 3, hotel 7, pogoda 2, ale ogólnie to 10 na 10.
A wyjazd full.
Tereny te takie naturalne, co tutaj żeśmy chodzili, to dla mnie to jest 10 na 10, bo tam było tak ładnie ta woda, te skałki i to wszystko.
Boże, myślałam, że jesteś okrada, no.
Jak tereny w waszej, natura w sensie tutejsza.
Piękne. Ja uważam, że jest piękna.
Brakowało mi tylko, żebyśmy mogli tutaj do gór dojść, ale trochę nasza wina, bo dało się autobusem podjechać, tylko już trochę czasu nie starczyło.
Tak, poczekaj, wyjazd. 10 na 10, tak?
Nie taka sama.
Tak.
Jedzenie.
Jedzenie 7 na 10.
Kurde, ja dałam 3, a hotel?
No to ja nie ty. A hotel? Ogólnie mi się podobał, więc 9 na 10.
Ale natura tutaj, taki wygląd natury ogólnie, to co tam chodziliśmy.
No to tutaj to już więcej, nawet skala do 20 bym dała, no z
O, czyli ładnie,
No
16, no.
wszyscy zadowoleni.
to teraz pokazujesz jej brochę chyba. No.
Także ja jestem bardzo zadowolony, ale to już chyba wszyscy, którzy oglądali poprzednie filmy, wiedzą. No i nie będziecie mi tutaj opowiadać, że zawsze narzekamy, jak gdzieś wyjeżdżamy. Teraz akurat niezbyt narzekamy, mimo że akurat pada deszcz i jest ku temu okazja, a nie, <laughs> no nie, też nie. Cały czas znak jakości, szelin5000 dla Majorki, mimo deszczu w ostatni dzień, elo.
Jedną i drugą.
O, cięte palmy. To w ogóle wygląda to jak po jakimś kataklizmie teraz. Przeszło, nikt nie przeżył.
Gadasz.
No to przeszedł kataklizm, Dead Island albo w ogóle jeszcze Walking Dead.
Przeszło, nikt nie przeżył?
Albo Playa del. Ludzie zawinęli, ale mewy są szczęśliwe. Przynajmniej.
Jeszcze dzisiaj tutaj leżeliśmy. Mimo tego, że był cień, to okazało się, że... Znaczy chmury. To okazało się, że opaliliśmy się dzisiaj najbardziej ze wszystkich dni. Czyli przez chmury bardziej poszło to niż normalnie. To jest ekipa sprzątająca i zbierają te pety wszystkie.
No weź no!
Jezu, no naprawdę. Obleśne to, co się mówi.
Daj
To jej pomysł był.
Daj to! Nie wcale nie zbierają, on kłamie.
Kostka z buta wyszła.
Ładnie jest nawet mimo, że po deszczu. Nawet ta woda jest taka cały czas ładna, niebieska. Nagrywałem wam na filmie specjalnie sklep, w którym macie nie kupować, bo mnie oszukali na kole. Po czym przyszliśmy tutaj ponownie, w sensie nie patrząc, czy to jest ten sklep, ale tak przypadkowo. I Ola kupuje jakąś chustę w nim. Kilka dni później. Także niespecjalnie już zacząłem wierzyć w to, że ktokolwiek z was skorzysta z mojego odradzenia. Ale pokażę jeszcze to ten sklep. W tym nie kupujcie. Mimo że my... No nie ja, no, ale Ola kupiła. Specjalnie nagrałem film o tym. Powiedz mi, co się wydarzyło w tym sklepie?
Ola poszła, ale utargowała 45 centów.
Nie, ja się pytam, co się wydarzyło kilka dni temu w tym sklepie.
Zostałeś zrobiony w woła.
Chodź tutaj do mnie.
Jak Polska cała.
Chodź tutaj do mnie w tej chwili. Stań tutaj. I teraz opowiedz mi, co się wydarzyło w tym sklepie kilka dni temu.
W tym sklepie kilka dni temu?
Tak, no.
Michałowi chciało się pić.
Okradli mnie tutaj w tym sklepie.
Serio?
Co to znaczy?
A ty...
Tak, bo tam było.
Ja odradziłem ludziom na filmie, żeby tutaj nie kupowali. Na pewno nagrałem im wszystko tutaj, jak to wygląda. Po czym przyszłaś za kilka dni i wydałaś te pieniądze.
Trzecie pareo.
Ale 35 centów miała taniej.
<laughs> Trzecie pareo.
I reklamówkę gratis.
To może za tą moją kolę, bo zobaczyła, że o, to tego ukradłam wtedy na coli, to mogę i...
Na pewno dobry kolor wybrałam.
Piękna jest, tak.
Normalnie cudna, ale myślę, że jeszcze możesz kupić 5.
A ty rozumiesz to, bo ja widzę, że ty chyba nie rozumiesz, co ty
Dobra, już chowaj. Ona żyje w swoim świecie. To jest ważne.
Ona jest odcięta totalnie w ogóle.
Zaszli oczy. Ona jest na...
Zobacz, jakie to uzależnienie się zrobiło.
Okradli mnie w tym sklepie.
A ona się targuje na 45
Centów. Cicho już bądź.
Mam trzecie pareo. Jezu, ale jest piękne. Dobra, ja już nie mogę patrzeć na takie rzeczy.
Dobra, idziemy już, bo ja nie mam.
Z taką ekipą.
Jakoś jakby to...
No.
<laughs> Moje czwarte pareo. Tym razem 7 euro. Nie, to jest choroba. Piękne, no. Na twarzy mi?
Znaczy generalnie wszystkie są po 10, nie?
Weź przytrzymaj.
Wiesz, bo będziesz ukradłaś tamten.
No nie, gdzie ukradłam? Czy zapłaciłam?
Co ty robisz teraz? Będziesz się ubierać w to?
No ona się musi pokazać.
Na głowę załóż.
Boże, ja myślałam, że ona nie jest taka wariatka jak teraz normalnie.
Powiem ci, że sceneria jest naprawdę piękna, jakieś słomki.
Może jak kanał modowy bym otworzył ogólnie, co? No akurat widać górę, tylko ja musiałbym być na dole.
Wyrazista?
No nie jest wyrazista w ogóle.
Ty wiesz, co znaczy wyrazista?
Kolorystycznie, że rzucające się w oczy. Co ty mi robi?
No to ty się rzucasz.
O, na babuszkę możesz.
Ale
Zobacz, zobacz jaki ładnie. Mogłaby sprzedawać jajka.
Weź się chrzań.
Ale może...
Tima żeś też tak zawinęła.
Nie, to jest choroba. Idziemy stąd.
No, idziemy, bo nie ma...
Nie oglądam już żadnych mów.
Znaczy, my generalnie też wolimy...
No masz.
Na pierwszej było bardzo wieczorami.
Na tej pierwszej, tak?
My wieczorem to byliśmy w szoku w ogóle, co się dzieje, bo
I tak 90% tych osób, które żeśmy widzieli właśnie, to Niemcy właśnie.
wychodzili i właśnie jakieś tam koraliki i sprzedaż i te performance'y były takie. Tutaj nie ma performance'ów żadnych. Żadnych takich.
Ale z drugiej strony jakby ktoś chciał właśnie tak, że żeby mu nie brakowało ludzi, że lubi dużo jak jest, no to widzicie jak jest. No jest bardzo dużo ludzi tutaj. Totalnie. Ale faktycznie na żadnej z tych Majork, co byliśmy wcześniej, to tak to nie wyglądało. No tu jest po prostu...
Na naszej pierwszej było tak dosyć.
Ale no nie było, no tak gęsto było.
Znaczy nie było.
Trochę momentami się tak człowiek czuje, jakby tego morza tu nie było, to jak w Berlinie byśmy byli.
Znaczy ja mogę powiedzieć tak, jak ja bym tutaj mieszkała, to faktycznie bym była wkurzona. Bo wydaje mi się, że dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, to musi być to ogromnie męczące.
Mega głośnie pajacują i ten, no i widać, że tam nie mają żadnych hamulców, ale żadnych afer tutaj nie kręcą, nie ma tak, że nawaleni.
Tak, ale brudasy straszne.
Bo też przecież wszyscy są pijani, wiadomo, nie?
Ale nie zdarzyła się żadna taka ani razu sytuacja, żeby coś tam nieprzyjemnego się takiego. No wczoraj jakiś tam szedł nawalony, mi się na Monikę patrzył, to nie lubię.
Potem wpadł na Kasię.
Potem na kasie wpadł tam, no to tak już popatrzyłem na niego, ale ogólnie to nie, no więc tak on nie kontaktował raczej.
Ale on nie kontaktował chyba bardziej po prostu.
No i cały czas ktoś podchodzi i zaprasza oczywiście do lokali, tak jak ta dziewczyna właśnie tam macha z tyłu, o.
O, gracias.
Ale wszyscy oczywiście zapraszają po niemiecku z taką dużą dozą pewności, że no też jesteśmy stamtąd.
Ale nie jesteś.
Może Berlin. Może Berlin.
Daj mi jeszcze.
Proszę.
Seba, ja cię bardzo, bardzo proszę o wyjaśnienie, jak ty to wytrzymujesz i co zażywasz, żeby to wytrzymać.
Zajarałem się takimi deskami. Tylko żeby ona nie była dmuchana. Nie wiem, czy one są, nie mogą być dmuchane chyba. Tylko taka, wiesz, plastikowa, czy na jakiegoś tworzywa. Kozackie, tak można albo właśnie tak jak tamta siedzi, albo tak jak tamta stoi. Mega fajna opcja. Mógłbym to mieć takie nowe hobby. Tylko weź to, kurde, zabieraj ze sobą na jakieś zagraniczne wakacje. To trzeba byłoby za jakiś nadbagaż chyba płacić, żeby czymś takim pływać. Bo taki tam jak kajak płynie, to nie, to mnie nie jara. Ale ta deska taka właśnie, to jest taka płaska deska i takie jedno wiosełko i sobie pływasz. I możesz sobie w sumie gdzie chcesz na tym wypłynąć, kozacki. To nagrywam po to, żebym nie zapomniał, jakie chciałem mieć nowe hobby. Czy ktoś ma pomysł, jak to przewozić samolotem czarterowym, jak się wyjeżdża na takie wakacje czarterowe, w sensie jakiegoś biura podróży na przykład? Jeżeli ktoś ma pomysł, jak to zrobić, albo jak zrobić, żeby na wakacjach na czymś takim pływać, to śmiało. Bo ja na przykład nie widziałem, żeby wynajmowali coś takiego tutaj. Tak bym sobie to wynajął. No, tak na tydzień cały, żeby już tam nie chodzić po to. Zobacz, jaki oni są kawał. Tutaj nie ma żadnego brzegu, tak żeby się wbić, więc musieli sobie tutaj wypłynąć. No kawał.
A tutaj, zobacz, tu można. No proszę.
No ale o co prosisz? Chcę podejść tylko. Zobaczcie. I tutaj jest taka mega woda i sobie przepłynęli na czymś takim. No jest totalnie full opcja. Można dokładnie dopłynąć sobie w te same miejsca, co takim mówię, jakimś wielkim tym jachcikiem. A tutaj, o tak.
Przydajcie się do czegoś, jak to się przewozi te deski, co? Bo ten złeby.
Pan Lew.
Kwak, kwak, kwak. Kwak, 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 kwak.
Zauważysz, że one są ciche? One tak nie robią w ogóle.
Kwak, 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 kwak. Właśnie,
W ogóle nie ma cykad w tym roku.
te są właśnie jakieś niełebskie w ogóle. Patrzcie, jak dziwnie płynie, ale całkiem nieźle to idzie, w sensie prędkości. Tam nogi lecą jak przy strzałce, ale ta ręka, patrz, zostaje w górze i dopiero... O, zostaje i dopiero leci. U mnie to jest tak, że jest taki kołowrotek, w sensie, że ta ręka cały czas pracuje jak taki wiatrak. Ona pach, zostaje w górze i dopiero w dół leci. Aż ta druga zacznie dochodzić i dopiero ta pierwsza zaczyna iść w dół. Spoko. Jesteś na wizji.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Majorka El Arenal, dzień ósmy i ostatni. Dzisiaj przyszło nam wracać, przyjdzie nam wracać do Polski, do zimnej Polski. I ciężko jest nam się pożegnać z tymi pięknymi widokami, które mamy tutaj. Piękne morze, jachty i tutaj przyroda. Miguel, przekręć, pokaż naszą przyrodę.
Pokazywałem, jaka jest tu ładna przyroda już wielokrotnie.
Pięknie. Dzień ósmy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z aspektu przyrodniczego tutaj, bo w Egipcie takiego niestety nie uświadczyliśmy.
W Egipcie był tylko podwodny.
Aczkolwiek podwodny był kozak. Patrz, jak on szybko płynie na tym. Zobacz, no nie, to nie jest fajne.
Taki starszy, jeszcze starszy, nie? Taki tam zasuwa.
No, ale jak zobacz, jak szybko można się na tym przemieszczać.
No. A to patrz, to jeszcze masz nogę do tego doczepioną.
Nie, no to nie może. To znaczy?
No, nogę ma doczepioną, że jak spadnie, to żeby się nie utopił.
A, no żeby mu nie odpłynęło bardziej w sensie.
Tak. Albo też żeby się nie utopił, no bo zawsze złapie to.
A jak to jest, że on w jedną stronę wiosłuje i nie przekręca mu się to?
Nie, jest pięknie.
Jaki macie pomysł na przewożenie tego? Tylko nie piszcie, żeby połamać i skleić.
Boże, piękne jest to morze, nie?
O, patrz, cała wycieczka.
No. A tutaj tak ten, widać, że się chyba uczą.
Że wolniej, nie? Bo tam jak śmignęli, to kurde, przepłynęli całe morze w chwilę, a tutaj coś to jakoś tak ledwo co się rusza.
Dokładnie.
Co ja zrobię zdjęcie tych desek zaraz sobie z przybliżeniem w moim super telefonie iPhone 15 Pro Max, bo mam pięciokrotne zbliżenie. Dobra, kończę relację. Dobra, tam koniec tego nagrywania, sami sobie przyjedźcie. Tu ktoś się rozbił w ogóle. Jakieś parasole ten. Oj, tu coś nagrywam, nie powinienem chyba tego nagrywać. To chyba dobrze, że Monika nie widzi. Za czasy. Człowiek ucieka przed gołymi cyckami. Dobra, teraz to już serio, sobie sami pojedźcie.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.